Bardzo się cieszę, że mogę zapowiedzieć kolejne wręczenie Nagrody Literackiej Gdynia i kolejną odsłonę festiwalu Miasto Słowa. Za chwilę poznają Państwo 20 nominowanych w czterech kategoriach: proza, poezja, esej i przekład na język polski. Jak co roku nominowane są książki niezwykle różnorodne, ale też nieoczywiste. To coś, co stało się marką rozpoznawczą Nagrody Literackiej Gdynia, to poszukiwanie głosów innych, zajmujących, ciekawych, ale zawsze literacko wybitnych. Nagrodzie Literackiej Gdynia jak co roku towarzyszyć będzie festiwal Miasto Słowa, na którym spotkamy się, by porozmawiać o tym, co nas cieszy i o tym, co nas gnębi i co na to literatura. Bardzo się cieszę na ten nadchodzący czas. Nagroda Literacka Miasta Gdyni wraz z festiwalem stały się ważnym momentem dla mieszkańców Gdyni. To wydarzenie na dobre zagościło nie tylko w miejskim kalendarzu wydarzeń kulturalnych, ale także w głowach i sercach naszych mieszkańców. Ale co równie istotne, jest to jedno z ważniejszych wydarzeń w roku dla literatury polskiej w ogóle. Oczy czytelników uważne jak żadne inne są w tych ostatnich dniach sierpnia zwrócone na Gdyni, bo to tu odkrywane są najciekawsze teksty współczesnej polszczyzny. Zresztą, jak zaraz Państwo usłyszą, w tym roku to bardzo zaskakujący i różnorodny wielogłos. Już teraz bardzo serdecznie zapraszam Państwa do Gdyni, do literatury, do nas.
Zwykle jest tak, że wybór piątki w kategorii eseistycznej w Nagrodzie Literackiej Gdynia jest bardzo trudny, ponieważ książek, które zasługują na nominację, a przynajmniej książek bardzo interesujących, utrzymanych w tym szeroko bardzo pojętym gatunku, pojawia się co roku w Polsce po polsku bardzo, bardzo dużo. Ale taki los kapituły, że musimy dokonać tego wyboru i dokonujemy go jak co roku, wybierając te najwspanialsze, najlepsze 5 książek w tej kategorii. Książki, które wybraliśmy w tym roku, są bardzo różne.
I łączą je ze sobą właściwie chyba tylko trzy elementy. Jeden to najważniejszy z pewnej perspektywy, zwłaszcza jeśli myślimy o tym, że Nagroda Literacka Gdynia jest nagrodą literacką, mianowicie mistrzostwo języka. Łączę wszystkie te pięć książek, niezwykła maestria, znakomitość języka dobieranego bardzo różnorodnie, bardzo pomysłowo, bardzo oryginalnie. Za każdym razem ten język jest medium ekspresji, a równocześnie, i to drugi ważny element, który łączy te wszystkie pięć książek, mianowicie, wydaje mi się, jest język dobierany w tych książkach narzędziem, niezwykle precyzyjnie dobieranym narzędziem odkrywania prawdy. Prawdy czasami trudnej, ukrytej, czasem ulotnej, ale takiej, którą właśnie tylko takim precyzyjnie dobranym literacko-eseistycznym językiem można odkryć. Wreszcie trzeci element. Wszystkie te książki są utrzymane, są opowiadane z bardzo wyrazistej perspektywy. Wszystkie są, można by powiedzieć, samoswoje, a równocześnie żadna z nich nie ma charakteru narcystycznego. Żaden z autorów, autorek nie zajmuje się sobą, tylko zajmuje się właśnie dociekaniem prawdy o przedmiocie, który próbuje zbadać za pomocą mistrzowsko dobranego języka. Dosyć gadania, powiedzmy wreszcie, jakie książki nominowaliśmy w tym roku do Nagrody Literackiej Gdynia w kategorii esej. Pierwsza z nich to ta książka, autor Marcin Dymiter, tytuł Notatki z terenu. Książka druga Agnieszki Gajewskiej, Lem, Wypędzony z Wysokiego Zamku, biografia, książka opublikowana przez Wydawnictwo Literackie. Książka trzecia, autor Andrzej Kopacki, 21 wierszy w przekładach i szkicach, Wydawnictwo Officyna. Książka trzecia, Tomasz Szerszeń, Wszystkie wojny świata, Wydawnictwo Słowo Obraz Terytoria i Instytut Sztuki Polskiej Akademii Nauk. Wreszcie książka piąta i ostatnia, Jerzy Szperkowicz, Wrócę przed nocą, reportaż o przemilczanym, Wydawnictwo Znak.
W kategorii poezja nominowaliśmy w tym roku 5 bardzo różnych książek. Pierwsza z nich to książka Szymona Biry, 1,1, wydana przez wydawnictwo Convivo. Szymon Bira napisał książkę pełną językowego konkretu, rzeczowników. Nie korzysta z metafor, które mogłyby sobą zasłonić opisywaną przez niego rzeczywistość. Jest skromny, skupiony. Postuluje, żeby język dotykał ciała i świata, co nie oznacza, że nie chciałby, żeby ten język coś dekonstruował również, rozwalał, nicował. Książka Urszuli Honek, Zimowanie, wydana przez Wydawnictwo Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej i Centrum Animacji Kultury w Poznaniu. Honek korzysta z rekwizytów, które zdajemy się dobrze znać z wielu książkowych realizacji, ale korzysta z nich swobodnie i samo swojo, wychodzi przy tym na swoje. Ta poezja opowiada o zewnętrzu, o tym, czym podmiotka nie jest. Relacjonuje bardzo wiele ludzkich i nieludzkich istnień. To poezja, która zwrócona na północną stronę, tkliwa. Kolejna książka to książka Emilii Konwerskiej 112, wydana przez wydawnictwo Papier w Dole. Konwerska łączy słowa lewą nogą do prawego ucha, ale jest bardzo wygimnastykowana i świetnie jej to wychodzi. To poezja, dzięki której zaglądamy do różnych miejskich, bo przyglądamy się różnym miejskim pejzażom, zaglądamy na podwórka, przechodzimy przez przejścia dla pieszych, zaglądamy do policyjnych suk, których nikt okazuje się nie prowadzić. To wiersze, które pisane są z dużą, dużą szaleństwa i dezynwoltury, ale jednak podmiotka tych opowieści wydaje się delikatna w tym samym momencie, w którym jest dosadna. Kolejna książka to książka Patryka Kosendy, Największy na świecie drewniany coaster, wydana przez Fundację Content. Kosenda zaprasza nas do jazdy. Zdaje się, że podmiot liryczny jego wierszy parę razy już tę jazdę odbył. Chyba nawet możemy przypuszczać, w jakim dobrym towarzystwie. To wiersze, które skorzystają z każdej okazji do zabawy. Słowa w nich ocierają się o siebie, korzystają z radości, współbrzmień i bardzo nieoczekiwanych połączeń. Co nie oznacza, że Kosenda robi to na pusto, po nic. Są w tej książce też momenty naprawdę dojmujące, dojmującego poczucia, że zza tej zabawy wygląda coś naprawdę mrocznego. Ostatnia książka, którą zdecydowaliśmy się nominować w tym roku, to książka Justyny Kulikowskiej Gift z Podlasia, wydana przez Wydawnictwo Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej i Centrum Animacji Kultury w Poznaniu. Gift z Podlasia to książka o złości, pisana językiem złości, używająca słownika złości. Bezkompromisowa pod tym względem od pierwszego do ostatniego wiersza. Kulikowska przeprowadza nas przez poczucie upokorzenia i poczucie gorszości. Wplata nas jako czytelników w to poczucie. Każe nam stanąć na chwilę po swojej stronie.
W kategorii proza nominowaliśmy następujące książki. Myśliwice, Myśliwice Krzysztofa Bartnickiego, wydane przez Instytut Mikołowski imienia Rafała Wojaczka. To właściwie nieopowiadalna, bo rozgrywająca się w języku i otwieranych przez niego przestrzeniach wyobraźni opowieść jednocześnie o upadku konkretnego miasta, Myśliwice, Myślinice i o wrzeniu języka. Język jest tutaj nieustannie nicowany, ale także rozpędzany. Regionalny i archaiczny, zwyczajny i patetyczny, zmysłowy, serio i buffo. Skończyło się na całowaniu Ewy Jarockiej, wydanej przez wydawnictwo Papier w dole. To narracja, której źródłem jest rozdwojenie, psychiczna niestabilność narratorki. Anioł, który zjawia się w jej umyśle i który towarzyszy jej w życiu, a nam w całej opowieści, jest tu jednocześnie figurą innego, z którym mierzy się umysł bohaterki, jak i figurą znaną nam polskiego anioła stróża. Autorka jednocześnie i gra jednocześnie z Opisem psychicznej choroby, jak i z polską metafizyką, którą przerabia tu na swoją psychotyczną modłę. Jak nie zabiłem swojego ojca Mateusza Pakuły, wydanej przez wydawnictwo Nisza. To mocna opowieść zbudowana z małych, często bardzo dowcipnych scenek codzienności domowej, publicznej, zawodowej, z dialogów i życia. Jako taka kontrastuje z tematem, czyli zaskakuje zderzeniu z tematem, czyli intymnym zapisem opowieści o śmierci, a właściwie o umieraniu ojca. Zaskakuje tym bardziej w zderzeniu z tytułem. Rama, którą tworzy tytuł, pozwala jeszcze mocniej wybrzmieć temu, co w tej opowieści ważne. Zderzeniu intymnego odczucia śmierci z publiczną refleksją, a właściwie gniewem, złością na umieranie w Polsce. Pulverkopf Edwarda Pasowicza, wydany przez wydawnictwo Wielka Litera. To zaskakująca powieść znanego poety, która toczy się na kilku planach narracyjnych zespolonych postacią głównego bohatera Patryka. Patryk w granicznej sytuacji choroby nowotworowej mierzy się ze swoją przeszłością. Ale jest to nie tylko powrót do przeszłości, co próba zrozumienia, która wprowadza nas w szeroką panoramę historii przez duże H i małej, indywidualnej historii. Opowieść głównego bohatera rozpięta jest pomiędzy dwie inne opowieści. Patryka, autora książki o niemieckim kompozytorze, i notatek babki Weroniki. A wszystko rozgrywa się w wielojęzycznym, pogranicznym Międzyrzeczu. Story Jones Krzysztofa Pietrali, wydany przez wydawnictwo Met. To, jak pisze sam autor w jednym z czasopism, poemat prozą. Poemat, który przywołuje za sprawą Adama Ważyka i wyrafinowanej formy, w jakiej został opublikowany, marzenia, utopie, groźby, niespełnienia pierwszej awangardy. Przywołuje, ale też w zadziwiający sposób zestawia te marzenia i te groźby z naszym tu i teraz.
Jak co roku w kategorii przekład na język polski tłumaczki i tłumacze uraczyli nas wieloma znakomitymi książkami, potwierdzając nieprzebrane zasoby literatury światowej, ale też i jakość tej gałęzi literatury polskiej, jaką jest właśnie przekład, bo przecież tłumacze i ich dzieła należą do literatury polskiej. Nie sposób sobie wyobrazić tej literatury bez przekładów. Przekłady ją zmieniają, wpływają na nią, krótko mówiąc, sprawiają, że jest ona bogatsza i po prostu lepsza. Cieszymy się więc, że mamy stały dopływ znakomitych tekstów z literatur obcych. Pojawienie się takich tekstów zawsze coś robi w polszczyźnie, a to eksploruje jej bogactwo, a to odkurza jakieś zapomniane rejestry, a to poszerza ją o jakieś nowe rejestry. I w naszym mniemaniu książki, które postanowiliśmy nominować w tym roku, coś takiego właśnie w polszczyźnie robią. A zatem postanowiliśmy nominować Karolinę Wilamowską za przekład książki György Konrada Kurator. To jest wydawnictwo Pogranicze. To jest jedno z odkryć dla nas tego roku. Oszałamiająca, obezwładniająca opowieść o pracowniku opieki społecznej, wyrażona bardzo gęstym, niekiedy obsesyjnym językiem, i Karolina Wilamowska nawiązuje tym przekładem do najlepszych tradycji polskich tłumaczeń z literatury węgierskiej. Drugi nominowany to Jerzy Koch, książka Marieke Lucas Rijneveld, Niepokój przychodzi o zmierzchu, wydawnictwo literackie. Tutaj tłumacz znalazł kapitalny ton dla tej opowieści dziesięcioletniej narratorki o jej psychice, o dramacie rodzinnym. Precyzja tłumacza, właśnie językowe znaleziska sprawiają, że czujemy się, jakbyśmy tam byli na tej holenderskiej prowincji, w protestanckiej rodzinie. To nas każe nam myśleć to o tych płótnach renesansowych, nie wiem, Bruegla czy Boscha. To właśnie książka w przekładzie Jerzego Kocha. Trzeci nominowany to Jarek Zawadzki za opowieści kanterberyjskie Geoffreya Chaucera.
Więc XIV-wieczna księga, miłość i przekleństwo chyba studentów filologii angielskiej. I to jest pierwszy pełny polski przekład tego dzieła, więc czekaliśmy około 700 lat na ten pełny przekład i było warto. Tłumaczenie pięknie zrytmizowane, zrymowane, a przede wszystkim zrozumiałe. I bardzo się z tej książki cieszymy. Postanowiliśmy nominować też Iwonę Zimnicką za przekład trylogii kopenhaskiej Tove Ditlevsen. To są trzy utwory w jednej oprawie. I tu trochę jak w powieści Reinefeld nie chodzi o jakieś językowe fajerwerki, ale raczej właśnie o trafienie w tonację, która przekonuje i której wierzymy. I dzięki Iwonie Zimnickiej to jest też jedna z najbardziej poruszających, wstrząsających też książek ubiegłego roku. I wreszcie ostatni nominowany, Maciej Świerkocki za nowy przekład Ulyssesa Jamesa Joyce'a. To było wydawnictwo Czarne, nie wspomniałem. To Biblioteka Śląska, Chaucer. Ulysses to jest wydawnictwo Officyna. Jeśli ktoś zna Joyce'a i zna Ulyssesa, to wie, że język Ulyssesa to jest cały kosmos, a właściwie chaosmos. I Maciej Świerkocki nad tym chaosmosem cudownie zapanował, odsłaniając kolejne galaktyki znaczeń. Mamy więc 5 nominowanych książek, jedną z języka niderlandzkiego, jedną z duńskiego, jedną z węgierskiego i miałem powiedzieć dwie z angielskiego, ale jedna to jest język średnioangielski, druga to jest po prostu Joyce, więc mamy w sumie ponad 2000 stron. Zachęcamy z całego serca do ich przeczytania i gratulujemy nominowanym.
Znamy już 20 nominowanych książek do Nagrody Literackiej Gdynia w roku 2022.
Werdykt kapituły, ostateczny, bo ten wybierający czwórkę laureatów, poznamy 26 sierpnia, jak co roku w Muzeum Emigracji w Gdyni oczywiście, a w dniach 24-28 sierpnia festiwal Miasto Słowa, który dzielnie towarzyszy Nagrodzie Literackiej Gdynia. Tam będziemy mogli spotkać się z nominowanymi i z laureatami Nagrody Literackiej Gdynia. Szczegółowy program dostępny już w lipcu na stronach internetowych Nagrody Literackiej Gdynia i na stronach festiwalu Miasto Słowa. A mi pozostaje tylko zaprosić Państwa do Gdyni. Ostatni pełen tydzień sierpnia to wielkie święto literatury. Spotkajmy się w Gdyni. Powtarzam, 24-28 sierpnia to daty festiwalu Miasto Słowa. Do zobaczenia.